Nagrywając odcinek Niezapomnianych, natrafiliśmy na skandaliczne kartki umieszczone na grobach znanych Polaków. Informowały one o zbrodni smoleńskiej, o tym, że to był zamach i pasażerowie Tupolewa zginęli tragicznie i zostali męczennikami. Takie kartki znalazły się m.in. na pomniku smoleńskim u lekarza prezydenta Lecha Kaczyńskiego, czy nie wiadomo dlaczego na grobach znanych aktorów, m.in. Aliny Janowskiej, Pawła Królikowskiego i Emila Karewicza. Kartka znajdowała się także na grobie naszej najlepszej lekkoatletki Ireny Szewińskiej. Na kartkach były napisane oto takie słowa. 10 kwietnia 2010 roku nad Smoleńskiem to zaplanowana zbrodnia bez kary. Męczennicy zagrobów wołają o prawdę i karę. Inne natomiast informowały: męczennicy wylali morze krwi, a morze łez popłynęło od najbliższych Polaków w ciągu 8 lat. Niestety są idioci i kanalie, które nadal powielają ohydne kłamstwa i szyderstwa. 10 kwietnia to potworna, zaplanowana zbrodnia przez rudego Szwaba i czekistę. Ale mingi i ćwierć inteligenci zaprzeczają podstawowym prawom fizyki i uruchomienia własnego rozumu. Dlaczego zdrajcy, szydercy, bestie, które znają całą prawdę o potwornym zamachu z 10 kwietnia 2010 roku, przygotowały ludobójstwo nad Smoleńskiem? Traktują nas jak bezwolnych baranów bez rozumu, bo na to pozwalamy. Europo, to znaczy Unio, przekreślone, odkryj swoje korzenie chrześcijańskie, bo nie pozostanie z ciebie kamień na kamieniu. Przeminiesz jak wielkie cesarstwa. Wkrótce. Oraz kartka Polacy 1940, ludobójstwo w Katyniu Miednoje Twerze. 2010, ludobójstwo nad Smoleńskiem. Czynni zdrajcy, bestie polskojęzyczne. Donald Tusk, Bezczynkowicz, wel Komorowski. Haniebne kanalie, Sikorski, Kopacz, Miller i Lasek, Klich, Janicki, Parulski. Ci bandyci, szydercy zasługują na najwyższy wymiar kary, trybunał i szubienice na placu Defilad. Właśnie te kartki odręcznie napisane i później kserowane znajdowały się na grobach. Teraz trafią tam, gdzie ich miejsce, czyli na śmietnik.